Ok, jeżeli mamy już uruchomioną wtyczkę do płatności Fast MicroPay, to zobacz tutaj, możemy sobie dodać nową usługę. Możemy wybrać usługę Dotpay SMS lub usługę Dotpay Płatności Online. A więc my w tym nagraniu pokażemy, jak uruchomić na swojej stronie internetowej płatny dostęp do treści przy pomocy usługi Dotpay SMS. A więc klikamy Dotpay SMS. No i zobacz, tutaj wygenerował nam się formularz dodawania usługi SMS Premium. I w tych, zauważ, 5 polach musimy przekopiować sobie dane usługi SMS z Dotpay. A więc logujemy się do swojego konta w serwisie Dotpay SMS Premium. Klikamy zaloguj się. Podajemy login i hasło. A więc jesteśmy zalogowani do usługi SMS Premium w Dotpay i klikamy sobie na usługi SMS. Lista usług i zauważ, tutaj mam wszystkie usługi SMS, jakie stworzyłem w moim koncie Dotpay. A więc zauważ, w tym tutorialu stworzyliśmy sobie dokładnie usługę ap.tutorial. Ta usługa jeszcze jest nieaktywna, ponieważ jeszcze nie zablokowaliśmy treści na stronie. Jeszcze pracownik Dotpay nie zweryfikował naszej strony internetowej pod kątem przestrzegania regulaminu. O tym dowiesz się w dalszej treści tego szkolenia, ale my teraz wejdźmy sobie do ustawień naszej usługi, a więc kliknij tutaj na AP Tutorial. No i zauważ, mamy tutaj wszystkie niezbędne dane, jakie ustawiliśmy podczas tworzenia usługi SMS zwracający kod dostępu do usługi. A więc kopiujemy sobie nazwę usługi z panelu Dotpay i wklejamy nazwę usługi do panelu wtyczki Fast MicroPay. ID użytkownika. ID użytkownika jest to właśnie tutaj, czyli ID, które służy Ci do logowania Dotpay SMS Premium. A więc kopiujemy sobie te dane i wklejamy w pole ID użytkownika wtyczki Fast MicroPay. Identyfikator usługi. Zauważ, to jest identyfikator usługi, a więc kopiujesz nazwę tutorial. Oczywiście Ty masz inną nazwę, ponieważ ja już ją zająłem. I cena 3 zł. A tutaj mamy cenę 25 zł netto. I tak ustawmy 25. I ważność kodu mamy 52 i 142, 8 i tak dalej tygodnie. Ile to jest dni? A więc odpalmy sobie notatnik. No i wrzućmy to do kalkulatora, ile to jest 52 tygodnie. Jak zapewne wiesz, w polu tworzenia usługi SMS Premium Ustawiliśmy, że czas życia kodu ma wynosić 365 dni, ale upewnijmy się. A więc wrzucamy 52 tygodnie razy 7 dni, to jest dokładnie 364 999. A więc na cały rok mamy ważny kod dostępu do usługi. A więc tutaj ważność kodu 365 dni. I mamy tutaj treść okna zakupu, code i submit. Znacznik kody jest to znacznik widoczny dla użytkowników pod przeglądarką. Jest to pole do wpisywania kodów SMS, a submit jest to przycisk wysyłający kod do serwisu Dotpay w celu odblokowania treści na stronie internetowej. A więc za chwilę pokażę Ci jeszcze, jak rozbudować treść tego okna zakupu, ale w tym momencie zapiszmy sobie naszą usługę i zauważ, mamy usługę SMS Premium. Jest to typ usługi Dotpay SMS i tutaj sobie możesz podejrzeć dane. Oczywiście możesz je zedytować, usunąć, ale co tutaj jest najważniejszego? Aby nasza usługa SMS Premium była aktywna, zauważ, jest tutaj status wyłączony. Ten status oznacza, że ta usługa jeszcze jest wyłączona we wtyczce Fast Micropay, ale wystarczy sprawdzić sobie te dane, czy jest już wszystko tutaj dobrze ustawione. Jeżeli jest wszystko ok, klikamy status włączony i od tej pory będziemy mogli już blokować treści na stronie przy pomocy usługi SMS Premium. A więc klikamy na ten czerwony status i zauważ, wtyczka zmieniła status na włączony i jest to status oznaczony kolorem zielonym. Jeżeli tak już się stało, to zobacz, teraz musisz wejść do wpisu, który podałeś do weryfikacji dla pracowników Dotpay, a więc to pole uwaga, które wypełniałeś, gdzie podawałeś adres strony internetowej, gdzie zostanie uruchomiona usługa SMS Premium. I ja dla pracowników Dotpay podałem dokładnie ten wpis do weryfikacji pod kątem przestrzegania regulaminu. I zaraz Ci powiem, co tutaj trzeba takiego umieścić, aby nasza usługa Dotpay SMS była aktywna, bo zauważ, teraz jak wejdziemy sobie w usługi SMS, lista usług i zauważ, tutaj nasza usługa jeszcze jest nieaktywna. Dlatego teraz musimy w tym naszym wpisie zablokować treść, wyświetlić okno zakupowe dla kupujących, które powinno być zgodne z regulaminem Dotpay. A więc co musimy zrobić? Teraz musimy po pierwsze zedytować ten wpis. Jestem już zalogowany do kokpitu WordPress. Musimy zedytować ten wpis, ponieważ chcemy uruchomić usługę SMS Premium.
A więc zablokujmy sobie nasz cały wpis. Można to zrobić w dwojaki sposób. Albo zaznaczasz cały wpis Ctrl A, widzisz? Mamy zaznaczony cały wpis i klikasz tutaj ikonę mikropłatności. Ta ikona mikropłatności jest dostępna, zauważ, także w edytorze tekstowym i w edytorze wizualnym. Jeżeli treść jest zaznaczona, to oczywiście możesz kliknąć sobie ikoną mikropłatności i zauważ, ikona mikropłatności rozpoczyna blokowanie treści w tym miejscu, a w tym momencie zauważ, kończy blokowanie treści, a więc cały wpis zablokowaliśmy przy pomocy usługi SMS Premium. I teraz co musimy jeszcze zrobić? Musimy oczywiście wybrać sobie tutaj z boksa usługi mikropłatności. Jest to boks wygenerowany przez wtyczkę Fast Micropay. I zauważ, domyślna opcja to brak płatności nieaktywne. My musimy rozwinąć sobie to menu rozwijane i kliknąć usługę SMS Premium, czyli jest to ta usługa, która została stworzona w serwisie Dotpay, czyli widzisz, to jest właśnie ta usługa, 25 zł netto i na 365 dni. Ważny jest kod tej usługi. A więc jeżeli tutaj zmieniłeś już usługę SMS Premium na włączona, czyli kliknąłeś sobie na wybraną usługę, możesz sobie zaktualizować wpis i zauważ, co się teraz stanie pod przeglądarką. Zobacz, co się stanie w miejscu zablokowanej treści na stronie. Odświeżam wpis i zauważ, mamy tutaj wygenerowane okno zakupowe, które jest może niewidoczne. I właśnie zobacz, tutaj mamy okno zakupowe, które składa się ze znaczników. Widzisz znacznik code? Jest to ten znacznik do wpisywania kodów. A znacznik submit jest to ten przycisk wyślij, czyli dla użytkowników będą przychodziły wiadomości do wpisywania kodów SMS Premium. Ale zobacz, że wtyczka w tym momencie generuje domyślną treść okna zakupowego. No i trzeba teraz dla kupujących powiedzieć, jakiego mają wysłać SMS-a, o jakiej treści. No i tutaj musimy także wpisać niezbędne informacje, jakie są wymagane przez pracowników Dotpay. A więc po pierwsze, zobacz, mamy tutaj treść okna zakupu, jest to domyślna treść generowana przez wtyczkę Fast Micropay, a Ty teraz możesz ją sobie rozbudować według własnych upodobań. I w treści okna zakupu musisz wiedzieć, że możesz umieszczać także czysty kod HTML, możesz umieszczać dowolną treść pisaną prosto z klawiatury lub umieszczać treść w HTML-u. Ale co jest tutaj najważniejsze? Najważniejsze jest to, abyś nie usuwał znaczników code i submit, ponieważ są to niezbędne znaczniki, które są konieczne do uruchomienia usługi SMS Premium.
Ok, a więc teraz zmodyfikujemy treść naszego okna zakupowego w HTML-u i ta treść będzie zgodna z regulaminem serwisu Dotpay. Ty oczywiście tą treść będziesz mógł sobie pobrać pod tym filmem, albo pod tym filmem znajdziesz także link do tego wpisu, gdzie będziesz mógł sobie pobrać gotowy kod. Jak skopiować sobie i zrobić treść okna zakupu zgodny z regulaminem serwisu Dotpay. A więc po pierwsze, co musisz zrobić, to weź sobie, skopiuj ten kod, który znajduje się pod tym filmem, a więc kopiujemy ten kod i zobacz, ten kod to jest właśnie ten kod, który tutaj widzisz. Teraz musisz go sobie zedytować według własnych wytycznych, a więc dostęp do całego tutorialu wideo. Tak możemy rozpocząć nasze okno zakupowe. Wyślij SMS-a o treści nie APMATH. Ty musisz oczywiście tutaj dać swój identyfikator usługi, widzisz? AP tutorial. Wyślij SMS o treści AP tutorial pod numer i ten numer oczywiście był podany. Tutaj widzisz? Na numer 92 578. 92 578. Sprawdźmy, czy aby na pewno to jest dobry numer. Tak, 92 578. Koszt przesłania wiadomości SMS to złoty 23 brutto. No nie. Musisz wiedzieć, że ja uruchomiłem sobie usługę za 25 zł netto, ale ty w oknie zakupowym musisz sobie wyświetlić cenę brutto. Ok, więc jak ustawić cenę brutto? Ano tak, że teraz Ci właśnie pokażę cennik usług SMS Premium i zobaczysz, jakie są ceny netto, jakie są ceny brutto wysłania wiadomości SMS Premium. Teraz wchodzimy na cennik dotpay.pl. Zobaczysz tutaj, ile wynosi koszt SMS-a za 25 zł netto. Widzisz, tutaj mamy punkt piąty, cennik za usługę usług premium. I tutaj zauważ, mamy premium SMS o wartości 25 zł netto wynosi 30 zł 75 zł brutto. A więc w oknie zakupowym wpisujemy wartość 30 zł 75 groszy. Czyli pamiętaj, nie wpisujesz tutaj wartości 25 zł netto, tylko wartość brutto, ponieważ taką kwotą zostanie obciążony użytkownik wysyłający SMS-a ze swojego telefonu. A więc wpisujemy tutaj koszt przesłania wiadomości brutto, czyli 30 zł i 75 groszy. Teraz jest już OK. Zamknijmy sobie ten cennik i przejdźmy dalej.
W odpowiedzi otrzymasz SMS-a z kodem aktywacyjnym. Wpisz poniżej. I zauważ znacznik code i znacznik submit. Już Ci pokazałem. Jest to znacznik code, a jest to znacznik submit pod przeglądarką internetową. Ok, przechodzimy dalej. Teraz mamy tutaj klasę akapitu, czyli klasa info.pay. Nie przejmuj się, ta klasa, za chwilę zobaczysz, jak fajnie będzie stylowała Ci okno graficzne, czyli jak fajnie będzie wyglądało okno graficzne pod przeglądarką. Ale my przejdźmy dalej. Zobacz, usługę SMS obsługuje Euroconcept, grupa Dotpay. Usługa dostępna w sieciach T-Mobile, Orange Plus, GSM, Play, Heyah, sami swoi. Okres ważności kodu to nie 60 dni, a 365 dni. 365 dni. Właściciel serwisu Marek Duda. Reklamacje można składać pod tym adresem. I tutaj mamy kod HTML odpowiadający za wyświetlenie linku do reklamacji Dotpay i mamy regulamin serwisu Dotpay, który dostępny jest tutaj. To są niezbędne pola, to są niezbędne treści, to są niezbędne informacje wymagane przez Dotpay. A więc są to takie dane informacyjne dla osób, które wysyłają SMS-y. Zobacz, ja teraz zapiszę usługę. Nasza usługa SMS Premium została zapisana, a więc odświeżmy teraz nasze okno zakupowe. No i zobacz, mamy już zaktualizowaną usługę SMS Premium. Zobacz, dostęp do całego tutorialu wideo. To jest właśnie ta H4, to jest nagłówek H4 w HTML-u i tutaj zobacz, mamy akapit. Wyślij SMS-a o treści AP tutorial na numer 92578 i dalsza część tego okna zakupowego jest właśnie tutaj zapisana i tutaj oczywiście jest wyświetlana pod przeglądarką. Widzisz? Tak to właśnie działa. No ale zobacz, że nasze okno zakupowe jeszcze nie do końca ładnie wygląda. Możemy je sobie teraz ostylować. I pocieszę Cię, mam dla Ciebie gotowy kod, który powinien bardzo podobnie wyglądać również na Twoim blogu, a więc pod tym filmem będziesz miał również możliwość skopiowania sobie tego kodu, który teraz widzisz. Jest to kod, który ładnie ostyluje Ci okno zakupowe, a więc Twoje okno zakupowe nie będzie już na szarym tle. A więc wchodzisz teraz do zakładki Wygląd Edytor I odszukujesz sobie na pewno pliku style CSS. On się domyślnie najczęściej odpala po uruchomieniu zakładki Wygląd, Edytor. I tutaj mamy, zauważ, plik style CSS. Jest to główny plik ze stylami odpowiadającymi za określenie wyglądu Twojego szablonu. I tutaj pamiętaj, pod domykającą klamerką, nieważne gdzie, ważne, żeby tutaj była domykająca klamerka, dajesz Enter i wklejasz sobie ten cały kod, który tutaj jest dostępny pod filmem. I oczywiście klikasz zaktualizuj plik. Ten kod powinien także zadziałać na Twoim szablonie, a więc zobacz, teraz zaktualizowałem sobie ten plik style CSS, kliknąłem tutaj zaktualizuj plik i klikam sobie odśwież wpis. I widzisz, mamy już całkiem fajną treść okna zakupowego. Wyślij SMS-a o treści AP tutorial na numer taki i taki. Koszt przesłania wiadomości to 30 zł, 75 zł brutto. I tak to właśnie działa. Zobacz, możemy sobie jeszcze odpalić reklamację Dotpay i regulamin Dotpay. A więc ta dolna część są to niezbędne informacje, które musisz podać w treści okna zakupowego. Również te powyższe informacje są niezbędne do podania w treści okna zakupowego. I warto by było, abyś miał także regulamin. Tutaj ja mam regulamin w stopce, abyś miał dostępny regulamin serwisu własnego. I wtedy możesz być pewny, że Twoja usługa zostanie aktywowana. Ok, możemy sobie jeszcze przetestować, czy nasza usługa działa poprawnie, ponieważ teraz pracownik Dotpay będzie mógł wejść na Twoją stronę internetową. Widzisz, ona ma nadal status nieaktywna, ale teraz pracownik Dotpay będzie mógł zweryfikować, czy ta treść okna zakupowego jest poprawna, czy zawiera odpowiednie treści. Nie przejmuj się, jeżeli tutaj jest coś nie tak, pracownik Dotpay Cię o tym poinformuje, będziesz musiał tylko wprowadzić drobne poprawki i wszystko będzie ok. Ale my teraz jeszcze przetestujmy sobie, czy nasza usługa SMS Premium działa poprawnie. Nie musisz więc wysyłać wiadomości o takiej treści i nie musisz tracić 30 zł, ponieważ możesz sobie przetestować tę usługę za darmo, generując kod testowy. A więc klikasz na usługi SMS, lista usług i tutaj oczywiście dla naszej usługi nieaktywnej jeszcze klikamy test. Widzisz? I został wygenerowany nam kod testowy. Możemy go sobie skopiować i przetestować, czy wszystko działa poprawnie. Oczywiście w tym polu wklejamy ten kod i klikamy wyślij. I zauważ, w tym momencie odblokowała nam się zawartość całego wpisu. A więc wszystko działa tak, jak należy. Ok, więc teraz chciałbym Ci pokazać, jak jeszcze można uruchomić usługę SMS Premium w swoim serwisie. A więc możemy zostawić sobie naszego DotPaya.
Możemy sobie teraz stworzyć dwie strony. Dodajmy sobie nowy wpis i dodajmy sobie wpis oferta. Oferta do kursu jakiegoś tam. Musisz wiedzieć, że w przypadku rozbudowanych usług może zaistnieć potrzeba utworzenia nowej strony ofertowej i utworzenia nowej strony sprzedażowej. Co zawiera strona ofertowa? Strona ofertowa najczęściej zawiera czerwony, rzucający się w oczy nagłówek. No i tutaj oczywiście można pisać treść oferty. No i w tej treści oferty trzeba oczywiście popisać się sztuką copywritingu, a więc sztuką pisania skutecznych tekstów zwiększających konwersję zakupu. A więc tutaj możemy sobie wpisać sztuka copywritingu. No i co się najczęściej znajduje pod ofertą? Pod ofertą znajduje się okno zakupowe, tak? Gdzie można oczywiście zakupić sobie usługę. Ok, zaktualizujmy, opublikujmy sobie na razie nasz wpis oferta do kursu. Za chwilę zobaczysz, o co chodzi dokładnie. A więc stworzyliśmy stronę ofertową. Zbudujmy sobie jeszcze jedną stronę, stronę sprzedażową. A więc co zawiera strona sprzedażowa? Strona sprzedażowa może zawierać oczywiście treść zablokowanego kursu, tak? Strona z treścią zablokowanego kursu. No i tutaj oczywiście jest jakieś szkolenie, treść płatnego materiału szkoleniowego. Możesz tutaj oczywiście dodać filmy, jakieś treści, jakieś obrazki. Treść płatnego materiału szkoleniowego. Możemy sobie dodać jakąś grafikę przykładową. Dodajmy sobie taką grafikę. Możemy tutaj oczywiście zmieniać jeszcze obrazki, tak? Możemy tutaj zmienić inny obrazek, na przykład taki obrazek możemy dodać, tak? I tu oznaczmy sobie po tym obrazku, że to jest koniec treści płatnej. Jeżeli już mamy oznaczoną treść przez znaczniki FMP, to oczywiście musimy tutaj wybrać usługę mikropłatności. Domyślna opcja to brak płatności nieaktywne i wchodzisz na swoją usługę do zablokowania i klikasz przycisk zaktualizuj. No i odpalę sobie teraz stronę z treścią zablokowanego kursu. Zobacz, wygląda ona już tak. A więc z tej strony, z tej podstrony można już wysłać SMS-a o treści AP Tutorial na ten numer i odblokować sobie stronę z treścią zablokowanego kursu. Ale można teraz przejść do strony ofertowej, a więc napisać ofertę na przykład do sztuki copywritingu i pod ofertą umieścić okno zakupowe, które po wpisaniu kodu Odblokuje Ci treść wskazanego, zablokowanego szkolenia. A więc co teraz trzeba zrobić? Teraz na pewno trzeba wejść do zakładki Wszystkie wpisy i pobrać sobie ID strony z treścią do zablokowanego kursu. A więc, żeby wywołać sobie po pierwsze na stronie ofertowej okno zakupowe, musisz wpisać FMP ID równa się i tutaj musisz sobie pobrać ID kursu, który ma zostać odblokowany w ofercie kursu. A więc chcemy sobie pobrać ID strony z treścią zablokowanego kursu. A więc tutaj pobieramy sobie ID strony z treścią zablokowanego kursu, widzisz? Najeżdżasz myszką na edytuj wpis i masz w lewym dolnym rogu ID równa się 136. Widzisz? Post równa się 136, a więc wpisujesz w ofercie 136. Zaktualizujmy sobie naszą ofertę i zobacz, co się stanie tutaj w miejscu tej treści okna zakupowego. Zobacz, ten kod wywoła Ci okno zakupowe na treści ofertowej. Widzisz? Oferta do kursu, sztuka copywritingu i pod ofertą można już sobie oczywiście zakupić szkolenie, które po kliknięciu w przycisk wyślij odblokuje Ci treść zablokowanego kursu. A więc teraz oczywiście przetestujmy sobie naszą usługę. Zalogujmy się, bo nam wygasło logowanie. Wygenerujmy sobie kod testowy, AP tutorial, test. Do testu użyto takiego kodu, kopiujemy ten kod i zobacz, co się stanie, gdy ja w ofercie, w oknie oferty kliknę przycisk wyślij. Zobacz, co się stanie z adresem URL. Zostałem przekierowany do strony z treścią zablokowanego kursu, a więc ze strony przeszedłem do odblokowanego kursu. A na moje konto wpłynęło 30 zł 75 groszy. Oczywiście część tej kwoty pobrał operator usługi SMS. No i teraz zobacz, co się stanie, gdy odświeżę sobie stronę z treścią zablokowanego kursu. Ta strona już jest też odblokowana, ponieważ wysłałem kod dostępu do tej właśnie usługi. A więc płatność SMS działa poprawnie w dwóch przypadkach. Życzę Ci pomyślnego uruchomienia usługi SMS Premium na własnej stronie internetowej. Wszelkie linki instruktażowe masz pod tym filmem, a jeżeli masz jakieś problemy z uruchomieniem usługi SMS Premium, to zapraszam do komentarzy i na bloga płatności wordpress.pl i na bloga pracabezszefa.pl.